Byłem gdzieś w centrum Polski, ale nie w moim mieście. Czułem dziwny niepokój w powietrzu, jakby coś nadchodziło. Wiem, że w Gdańsku wybuchła epidemia, jakaś choroba zakaźna, która miała wkrótce dotrzeć także do mojej okolicy. Miałem tylko 2 dni, by się przygotować. Zaskakujące było to, że nie panikowałem. Moje rzeczy były już spakowane, jakbym wiedział, że coś takiego się wydarzy. Cały czas miałem wrażenie, jakby to było coś, na co czekałem, jakby moje ciało podświadomie znało plan. Musiałem tylko dopakować kilka rzeczy i ruszyć w drogę. Widziałem, że ludzie wokół mnie też byli gotowi, choć nie wszyscy zdawali się być spokojni jak ja. Wśród nich byli moi znajomi, niektóre twarze były znajome, inne nie, ale nie miałem wątpliwości, że razem będziemy musieli stawić czoła nadchodzącej zarazie. Ta choroba była dziwna. Nie zabijała od razu, ale zmieniała ludzi w coś na kształt zombie pozbawionych woli, pozbawionych człowieczeństwa. Pomyślałem, że może to moja podświadomość manifestuje to w ten sposób, żebym zapamiętał, jak poważna jest sytuacja. A może to coś więcej, ostrzeżenie przed utratą kontroli nad własnym życiem, przed tym, by nie stać się jednym z tych zombie, którzy żyją bez celu i bez myśli. Kiedy przebudziłem się, w moich myślach wciąż krążył obraz zieleni ciemnej, mętnej, jakby zbliżającej się z głębin. Zielony kolor przypomniał mi algi, coś, co kojarzyło się z wodą i naturą. W pierwszym momencie pomyślałem, że to może być przyczyna tej zarazy. Może to właśnie te zanieczyszczenia z natury, które docierają do nas, powodują choroby i zagrożenia. Ale zaraz potem przyszła mi inna myśl. Co jeśli to nie przyczyna, lecz lekarstwo? Co jeśli ta zieleń to coś, co może nas ocalić? Wtedy przypomniałem sobie chlorellę, tę zieloną algę, o której wiele słyszałem. Znam jej właściwości oczyszczające, zdrowotne. Może to właśnie symbol tego, czego nam brakuje, prostoty i powrotu do natury. Może to chlorella jest odpowiedzią na wszystko, co nadchodzi, lekarstwem na zło, które już wkrótce może dotrzeć do nas. Zrozumiałem wtedy, że zarówno w naturze, jak i w nas samych tkwi odpowiedź na wszelkie zagrożenia. Może nie musimy czekać na cud, może to, czego naprawdę potrzebujemy, to powrót do prostych, naturalnych rozwiązań. Być może to właśnie chlorella, tak jak w moim śnie, jest symbolem siły, którą możemy odnaleźć w prostocie i harmonii z naturą. W tym, co naturalne, tkwi zarówno ratunek, jak i uzdrowienie. Z tą myślą w sercu postanowiłem, że wkrótce zrobię coś dla siebie. Zadbam o swoje zdrowie, wprowadzę naturalne metody oczyszczania organizmu i poszukam równowagi.
Bo w czasach zagrożenia to właśnie prostota i mądrość natury mogą okazać się kluczem do przetrwania.